Stopień nowoczesności i niezawodności urządzeń technicznych zainstalowanych na stacjach kolejowych może być różny. Natomiast odpowiedzialność pracowników kolei za życie ludzkie, tabor kolejowy i przewożone ładunki jest zawsze jednakowa.
Wakacje roku 1986 trwały pod znakiem kolejnych podwyżek cen żywności. Po wiosennym wzroście kwot za chleb czy nabiał, na początku sierpnia podniesiono ceny mięsa. W czarnobylskiej elektrowni atomowej trwała akcja zabezpieczania gruzów reaktora numer 4 po kwietniowej katastrofie, w wyniku której bezpośrednio zginęło dwóch pracowników elektrowni. Podczas gdy Pafawag rozpoczynał produkcję lokomotyw przyszłej serii EP09, od czasu wypadku w Suszu w październiku 1985 roku w bezpieczeństwie na kolei wydarzyło się wiele. W listopadzie 1985 w wyniku kolizji niedaleko Myśliborza, co prawda nikt nie ucierpiał pod kątem zdrowia, ale doszło do wykrycia pewnego procederu związanego z węglem. W grudniu 1985 roku na magistrali węglowej na północ od Herbów Nowych doszło do wykolejenia pociągu wiozącego sól. Z kolei tego samego ranka, gdy pracownicy elektrowni atomowej w szwedzkim Forsmarku wykryli przekroczone poziomy promieniowania, pod Zieloną Górą doszło do najechania wagonu węglarki na stojący pociąg towarowy. Obeszło się bez ofiar. W końcu jednak szczęście musiało się wyczerpać. Na magistrali węglowej, pomimo późnej pory, panował duży ruch. W kierunku północnym zmierzał pociąg towarowy numer 45685 relacji Tarnowskie Góry-Korsze. Kilkunastowagonowy skład z Górnego Śląska prowadził dwuczłonowy elektrowóz ET4002 produkcji czeskiej. Pociąg przejechałby ten odcinek trasy wcześniej, jednak był opóźniony z powodu awarii jednego z węży hamulcowych i konieczności jego wymiany. Widoczność utrudniała mgła. Podróż przebiegała bez problemów do odstępu między posterunkiem Sadowiec a stacją Chorzew Siemkowice. Zbliżając się do stacji węzłowej, maszynista wraz z pomocnikiem zobaczyli w oddali tarczę ostrzegawczą. Wskazywała, że na semaforze wjazdowym do Chorzewa wyświetlony jest sygnał S1 stój, czyli nic wielkiego dla pociągu jadącego 56 km na godzinę. Nagle jednak zauważyli coś innego, czego nie powinno być. Dwa światła koloru czerwonego, które zamajaczyły we mgle prosto przed nimi i szybko się zbliżały. Maszynista krzyknął do znajdującego się w kabinie kolegi oraz jadącego z nimi montera, aby uciekali do maszynowni. Wdrożył hamowanie nagłe, opuścił pantografy i również salwował się ucieczką z kabiny.
Kilkadziesiąt metrów dalej, w kabinie elektrowozu ET42008 prowadzącego skład towarowy z Rudy Czarnego Lasu do Gdańska Północnego o numerze 95397 załoga poczuła mocne szarpnięcie. Jednocześnie z sieci trakcyjnej, według wskazań w kabinie elektrowozu, zniknęło napięcie, zaś wskazówka w manometrze przewodu hamulcowego spadła do zera. Po chwili na semaforze wjazdowym pojawił się sygnał zastępczy, zezwalający na wjazd do Chorzewa. Kilka minut później przez radiotelefon odezwał się dyżurny ruchu, ponaglając załogę do wjazdu, ponieważ pociąg w ogóle się nie ruszył. Maszynista składu towarowego odpowiedział, że coś wjechało w nich od tyłu. Powagę sytuacji potwierdził widok maszynisty towarowego do Korsz, który cały pobrudzony miałem pojawił się na stacji, informując o wypadku. Na miejsce katastrofy wezwano służby ratownicze. Konieczne było również ściągnięcie składu ratunkowego. Podczas zderzenia lokomotywa ET40 zniszczyła bądź uszkodziła 4 ostatnie wagony pociągu towarowego do Gdańska. W podobnym stanie znajdowało się 11 wagonów z pociągu 45685, zaś człon B elektrowozu ET40 znajdujący się na czele składu stracił dach. Część taboru zatarasowała sąsiedni tor, po którym poruszały się pociągi w kierunku południowym, zaś dookoła miejsca zdarzenia leżało około 300 ton miału węglowego. Zginął monter jadący elektrowozem, zaś pomocnik maszynisty został ciężko ranny. Tajemnicę tego, dlaczego na jednym torze znalazły się dwa pociągi jadące w tym samym kierunku, miała wyjaśnić komisja kolejowa. Najłatwiejszym pytaniem, na które odpowiedź musieli znaleźć śledczy, był powód postoju towarowego 95397 pod semaforem wjazdowym. Tym było oczekiwanie na przejazd pociągu pospiesznego relacji Gdynia-Kraków o numerze 53202 w kierunku Częstochowy, co było możliwe jedynie poprzez przecięcie toru numer 1 magistrali węglowej. W takiej sytuacji szlak między posterunkiem Sadowiec a Chorzewem nadal był zajęty, zatem dyżurny w Sadowcu nie powinien był wypuścić składu do Korsz na szlak. Komisja zainteresowała się tym, co działo się na nastawni w Sadowcu na kilka godzin przed wypadkiem. W rozmowie z dyżurnym wyszło na jaw, że jego służba przypadająca na feralną noc nie przebiegała pomyślnie. Był bowiem zmęczony z powodów prywatnych. Chociaż z książki autorstwa Romana Garbacika i Ryszarda Stankiewicza nie można jednoznacznie wywnioskować, czy przeżycia były pozytywne, czy też negatywne. Wiadomo jednak, że dyżurny z opóźnieniem podejmował działania związane z ruchem pociągów, obejmujące chociażby wyprawianie czy potwierdzanie przybycia na posterunek danego składu.
Sytuacja nie byłaby jednak aż tak zła, gdyby do listy problemów nie dołączono notorycznie psującej się półsamoczynnej blokady liniowej. W przeciwieństwie do wypadku w Warszówce, który miał miejsce 10 lat przed Chorzewem, nie trwała ona kilka dni, a 8 miesięcy. Powodem było wspomniane na początku wykolejenie pociągu wiozącego sól, zanieczyszczenie infrastruktury i uszkodzenie izolacji elektrycznej blokady liniowej. Radą dyżurnych na taką sytuację było wprowadzanie telefonicznego zapowiadania pociągów, ale eliminacji problemu na stałe nikt nie chciał się podjąć. W efekcie, gdy przez posterunek Sadowiec przejechał towarowy 95397 do Gdańska, blok końcowy dla toru numer 1 do sąsiedniego Trębaczowa, według tekstu Romana Garbacika i Ryszarda Stankiewicza, nie zwolnił się. Dyżurny najwyraźniej popełnił błąd i wyprawił pociąg 45685 do Korsz na zajęty szlak, nie mając informacji o przybyciu 95397 do stacji Chorzew Siemkowice. Dyżurny ruchu z Sadowca ostatecznie przyznał się do błędu, zauważając jednakże, iż próbował zatrzymać skład do Korsz za pomocą dróżników przejazdowych. Człon B elektrowozu ET4002 poszedł do kasacji. W jego zastępstwie przekazano człon B z lokomotywy ET4022. Cały elektrowóz, według danych z ilostanu pojazdów trakcyjnych, został zezłomowany w 2004 w Bydgoszczy. Z kolei lokomotywa ET42008 jest czynna do dziś w barwach PKP Cargo. I to byłby koniec tej historii, gdyby nie jeden drobny szczegół. Komisja odkryła bowiem, że maszynista pociągu towarowego do Korsz przekroczył dozwolony czas pracy. Poinformował o tym fakcie stacje w Boronowie oraz w Herbach, znajdujące się na magistrali węglowej. W odpowiedzi usłyszał, że ma kontynuować jazdę.